Czami kogoś, co robi...
A ja go znam. E! E!
Witajcie, kochani. Witaj i ty, Michał.
Witaj, Piotrek.
No i spotykamy się w takim miejscu, co przypadkowe nie jest, bo spotykamy się w ogrodzie u Matysów, ka jest ta piękna kaplicka, no ale jest i z nią związana ciekawa historia. A za to twoja rodzinna tutaj ojcowizna, no to nikt lepiej o tym miejscu nie opowie jako ty sam.
No tu opowiem, no. Ześmy są tutaj, to jest pierwsza kaplicka w Białce Tatrzańskiej. Ona powstała w siedemnastym wieku, jak był właśnie jeszcze potop szwedzki. Tutaj w tym miejscu to jest pierwszy cmentarz w Białce. Gdzieś około sto pięćdziesiąt do dwieście osób jest tutaj pochowanych. Temu jest świętego Jana Chrzciciela, bo ci Szwedzi, co tu są pochowani, byli niekrzcyni i temu właśnie po, po, postawili.
Zacznijmy od tego, czemu Szwedzi? Skąd tu to Szwedzi się wzięli?
Czemu Szwedzi? No, Szwedzi zostali pobici tutaj przez lu-, tutaj, tutejszą ludność.
Białca, no.
Białcanów i nie, no może i z Gronia, z Leśnicy też, bo to jakoś się zebrali siczka, no nie? No i jechał właśnie król Kazimierz królewską drogą. No i tam właśnie Szwedzi go już zatrzymali i wydawało się, że króla pojmą albo ich zabiją, no nie? I w jakimś pewnym przypadku pojawił się Nowobilski ze swoją bandą i uratowali króla Kazimierza przed Szwe-, Szwedami.
I z takiego zbójeckiego rodu wywodzi się i Michał,
To tak jest z dalszej tak. No to już, już pokolenia już są takie dalekie, no.
co zresztą podtrzymuję, bo od razu cię tu wychwalę, że byłeś harnasiem roku w siedemnastym.
W dwa tysiące siedemnastym.
Także z nami Michał Sęk, co nam tu łopowie o różnych rzecach ciekawek, co je robi. Także pięknie pytamy. No to jak harnaś, już się rzekło, no to musi mieć swoją jaskinię.
Jaskinie.
Jaskinię. I jak się tak po tej jaskini obzieram, to tu by się wnet sićko znasło. Z tego co tu most, to byś Arkę Noego zbudował.
No sićko jest, ci powiem, no, no. Co, co czym się tu nie zajmuję, no.
Nie chcę się chwalić. No znajdujemy się dwa i pół tysiąca metrów pod poziomem morza. Znaczy tak po prawdzie to dwa metry. <laughs> No hej.
<laughs> Ale doróbmy sobie do tego ze... <laughs>
A, a tak, no to, no to się tu właśnie zajmuję różnymi rzeczami, eksperymentuję właśnie też o piscołkach, na dudach, też właśnie coś i tam kombinuję robić, żeby to lepiej grało, coś i miało więcej dźwięków.
No to kie tak, no to trzeba rękowe podwinąć, no i resztę bierzemy się do jakiej, do jakiej roboty.
No, słuchaj, no, możemy coś i przetoczyć. Tu mam taką ciekawostkę, jakby dudziorze kiedy chcieli. Tu mam taką piscołkę. To jest gajdzica od dud podhalańskich. No, że ona jest tako trochę wyjątkowo, bo ona ma siedem głosów.
O.
I jeśli by chcieli dudziorze kiedy robić takie, ten, taką piscołkę, to jest taka ciekawostka, że ten głos, co tu jest ten stały C w tym przypadku, jest po prostu przesunięty w prawo i jest miejsce na siódmy głos od spodu, na kciuk. Mam jeszcze takie różne jeszcze eksperymentalne, to jeszcze były takie, co mają, te akurat mają dziesięć, ale, ale to jest jeszcze eksperyment. A co możemy se przetoczyć na, na tokarce?
No to spróbujmy.
Jaką, jakiego ducha cacy, co tam? Tu mamy taki świeży kawałek. Jest po prostu wyrzezany z jednej z, z ze czterech stron. Musimy go te teraz nabić. Tutaj do środka. Ważne, żeby narzędzia były ostre. Mamy teraz taki w miarę okrągły wałek.
Wałek zatrzymany.
Wałek zatrzymany.
Można srucić.
To jest duchac, to mnie dokurzyło.
Pokażemy, jako to teraz wyziero. Widzieliście przed chwileczką ten kawałeczek drzewa? No to to tu z tego kawałeczka.
Tu jest tego trzeba teraz obciąć i mamy duchac do dud podhalańskich.
I można duchnąć już.
I można duchnąć.
I można już duchnąć.
Dawno grali w sumie na tych instrumentach takich prostych, by powiedzieć, no. Pierwsze to były gwizdki, czy tam trąbita była, no nie. Potem dopiero z czasem to już jest więcej tych dziurek se nawiertał i miał więcej do popisu.
No pierwsze im potrzebne było...
Pierwsze, no to w sumie po, na początku no to były gwizdki, potem taką se zrobił piscałkę.
Co była jedna, no nie? I wywiertał se trochę tych dźwięków i se grał tak.
No pierwsze to im było potrzebne pewnie po to, co by wesłać takiego góralskiego S M S a.
Hej, S M S a to były te trombity, no nie?
S M S a za...
Potem, potem już jak się im nudziło przy, przy, przy paseniu łowiec, tam przy, przy tym jak miał czas, no to se potem skrobał se, wiesz, wys-, wyskrobał se jakąś piscałkę, no nie?
A potem dopiero chcieli by... Tu co by ten dźwięk... Co by ten dźwięk był piękniejszy, potem już patrzyli też bardziej na to.
Hej, no. Potem, potem już se dodawał więcej, na przykład już se dodał dwie piscałki, takie wspomaganie już se dorobił. O, potem miał już dwie, tu masz stały dźwięk pomocniczy, a tu masz zaś możesz grać to, to co gros, nie? I wiesz, już miał pomoc taką, wiesz, już jest ten.
Już była pomoc.
Na tej po tej zasadzie właśnie powstały dudy podhalańskie, co są właśnie tutaj. One właśnie potem już miały więcej tych dźwięków, jak ci pokazywał. Pierwsze było takie coś i wiesz, coś mu to grało przy tym, przy tej treści, to są treści, po góralsku to są treści. Może opisamy dudy podhalańskie, z czego się składają. Dudy podhalańskie składają się z worka. No to jest akurat kozi worek.
Mhm.
Dawno to się robiło też z baraniego worka, ale najlepsze jest kozia skóra, no bo jest trochę mocniejsza od baraniej. No i żeby była też młodo, bo młodso, młodszo koza ma bardziej jest taką gęstą tą skórę i nie przepuszcza tego powietrza.
Jest to nie przepuszczą.
Tu mamy coś takiego, to są, tu gdzie się dokłada te, to są futra się nazywają. Nie takie futra, wiecie, ten, no futra, tak się po góralsku nazywają, futra, gdzie się dopino. Tu no mamy w tym przypadku bąka, tu mamy duchaca, a tu jest, hej, to to my robili, to jest duchac, ten co my robili go na dole.
To, co my robili przedtem na dole, od razu powiemy, że tu to my robili na dole. Znaczy Michał robił ją.
Ty ześ, o, ten patrzył, czy dobrze robi.
Ty dobrze robisz.
Tak jest.
<laughs>
No, a tu mamy zaś gajdzica, to jest gajdzica to to. To jest naj, najtrudniejszy element w całych dudach, żeby go zrobić. Bo tu naprawdę trzeba mieć precyzję w wywiertaniu tych trzech kanałów.
A ty, ty wy nazywałeś się jako tą kozę? Bo to są jak za to kozie, że choć wy nazywają jakoś i te swoje kozy.
To ci... Wiesz co, ona jest <laughs> bezimienna.
<laughs>
<laughs> Ona ma be-, bezimienna. No to koza, no koza, no.
Koza no taką.
Ona fajna koza.
Piękno koza.
Ale powiedz, ty zaś jest raczej samouk, czy takie jakieś takie muzyczne tradycje u tobie w rodzinie były? Bo rzeźbiarskie, stolarskie były.
Były, były. A, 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 a budo, budowanie, znaczy się muzyką, no to w sumie to mm, no samouk jest.
Samouk, syćku, tu, tu, tok.
Nikt to mnie nie uczył. Y, ujek, co grał na gęślach, no to on, on umarł wcześniej, niż ja się urodził, bo no nie?
To ani nie ma takich, żeby tam...
No to nawet ten nie ma. Myślę, że każdy się potrafi nauczyć i robić, i grać, no to kurde trzeba chcieć, no nie? No to jest właśnie, myślę, że każdy jest w stanie to zrobić, no musi kurde chcieć, no nie?
No, a ty te zucys, ty te zucys, bo trzeba o tym zbocyć, że ty te ucys właśnie na Białce.
Hej, ucym, o, tutaj, ty, ty ucym właśnie tutaj, yy, hej, na Białce tutaj kolegów grać właśnie na, na dudach podhalańskich. No nie, no dzieje się, dzieje się grunt, żeby to całe co szło do przodu, żeby ta tradycja u nas nie zginęła tu na Podholu, no bo to jednak jest, jest, jest to skarb jest ogólnie.
Także ja bym to chciał jeszcze się do tobie zgłosić, to nie ma sprawy, może przyjść i wytłumaczyć, i wyuczyć.
Tak. No ba, no hej, no niech dzwonią mnie.
<laughs> Od razu reklamę zrobimy, słuchajcie, dzwońcie, dzwońcie śmiało.
<laughs> Dzwońcie tu pięć trzy pięć.
<laughs>